Raz, raz, raz. Tamten mikrofon nie działa.
Panowie nam grali na akordeonie czy na harmonii. Natomiast no, my też chcemy im dedykację, jeśli idzie o ten instrument, co na nim grają, zaśpiewać samotną harmonię. A chcemy zaśpiewać i dlatego, że znowu na wystawie ta harmonia jest, jak Państwo wiecie, bo przez całe dziesięciolecia kapele z harmonią prowadziły parę młodą z kościoła do domu weselnego. Tutaj głównie kapela Mateusiaków, ale nie tylko. Także wszystkim harmonistom i tym naszym też i wszystkim Państwu dedykujemy. Słuchajcie, mamy dwie solistki i one się bardzo bronią, nie chcą podejść do mikrofonu. Weźcie im Państwo klepnijcie, żeby jednak podeszły.
To nie dlatego,
Ta harmonia wyjdzie zdecydowanie lepiej.
to nie dlatego, ale tak najcenniejsza w życiu jest praca zespołowa i tylko ona przynosi efekty, proszę Państwa. <laughs> Także myśl tutaj.
Liderzy zawsze muszą ciągnąć zespoły. Prosimy, podejdźcie do mikrofonu nasze solistki.
Znowu cisza i mrok do świtania, zgasły okna, nie ozwą się drzwi. Tylko słychać, jak gdzieś ulicami nocą błądzi harmonia po wsi. Tylko słychać, jak gdzieś ulicami nocą błądzi harmonia po wsi. To zawrota na pole odchodzi, to zawraca i skarży się w głos. Jakby kogoś szukała w ciemności i nie mogła odnaleźć tę noc. Jakby kogoś szukała w ciemności i nie mogła odnaleźć tę noc. Nocnym chłodem od pola zawiewa, kwiat jabłoni się sypie po pniach. Harmonisto mój, kogo ci trzeba? Chłopcze, przyznaj się, czego ci brak.
Harmonisto mój, kogo ci trzeba? Chłopcze, przyznaj się, czego ci brak. Może radość twa czeka gdzieś w oknie, tylko nie wiesz, że szukasz bez tchu. Czemu błądzisz po nocy samotnie? Czemu budzisz dziewczęta ze snu? Czemu błądzisz po nocy samotnie?
Może.
Czemu budzisz dziewczęta ze snu?
Może.
O tej dziewczynie, o tej dziewczynie.
Szła dziewczyna, jak wysoko jeszcze, i spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze, tam na górze, na dolinie, gołębie gruchają. Nie użyłam rozkoszeńki, lata mi mijają. Nie użyłam rozkoszeńki, lata mi mijają. Zakładajcie siwe konie, zakładajcie gniadę. Ej, niechże ja was dogonię, lata moje młode. Ej, niechże ja was dogonię, lata moje młode. I dognała, dopędziła na klonowym moście. Ej, wróćcie się, wracajcie się, chociaż do mnie w goście. Ej, wróćcie się, wracajcie się, chociaż do mnie w goście. Już nie wrócą młode lata i piękna uroda. Poszły one, popłynęły, jak w rzece woda. Poszły one, popłynęły, tak jak w rzece woda.
Wszyscy święci balują, wszyscy! Złoty sypie się kurz, wszyscy! A ja budzę się znów bez ciebie i do piekła mam pójść. Świat się za mną już tylko kręci, gwiazdy płoną jak stal.
Spakowałem się z twej pamięci, aż mi tego jest żal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. I co? W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal.